Mister trzy trzy trzy. Zobaczymy, czy się będziemy przy tym srać. Czuję, że tak. From the Darkness też mam pobrane, ale to jest gra na zbyt długo. Bright Guy Studios. A! <laughs> Dzięki chuju. Okej. Okay. Pozdrawiam YouTube. Czat za głośno dla was? I dobrze. Gnoje. Let's embark! If you cannot find his orbs, your body will satisfy his hunger. Okej. To brzmi poważnie. Uh, okay, I go look for... He hungers. Fucking hungers. Oh, fucking hell, he hungers. To są grzybki, on chyba... Co to jest, kurde? Czy to... Nie, dobra, to jest światełko jakieś. Fuck, okej! Czy muszę być tak wrzucony w tą jebaną grę? Okej, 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 okej. Good morning. Eee, okej. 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 I know, I know you're hungry, I know you're hungry. A kurwa, co kurwa? Co? No przestań! Co to ma znaczyć? <laughs> Co jest z tą chujową grą? Nie tak! Przestań być! Orb! Czy to jest orb? Halo! Find the four orbs to satisfy the mister... Co jest? Rozumiem! Nie mogę nic zrobić. Halo! Halo! Spróbuję jeszcze raz. Ostatni raz spróbuję. Fucking hell. Czat, ona jest za głośna do tego! Czekajcie, przyciszę wam ją trochę, dobra? Minimalnie. Wciąż będzie głośna, ale nie tak głośna. Okej. Yes, yes. I cannot find these orbs. Okej. Fucking hell. The ritual begins, okej. I, where is orb, mister? Okay, I go look. He hungers. I know. Eee, nie, nie wiem, nie wiem gdzie. You are being haunted. haunted.
Some... Fucking shut up, dude! Shut up! Shut up! Ah, shut up! Do motherfucker się! Dajcie mi, dajcie mi znaleźć orba. Ja szukam orba. O, jest orb! Orb! Curse! Yes! Yes! I got curse. Hello, mister! Coś zrobiłem, nie wiem. Can you help me? Oh, good morning. I get three. Aha! Fuck! Dobra, ja cały czas chodzę! O, to jest chujowe. O, to jest złe. O, ale mi to z uszami gra. O, fucking hell! Nie, na pewno nie ty, nie, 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 spierdalaj! O, fuck you! Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you. Ty tu nie byłeś wcześniej. Wow, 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 wow. Wow, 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 okej, dobra, powoli zaczynam rozumieć. Co? Nie wiem, ale coś tu się dzieje. Tu jakieś oko. Fuck off! Fuck off! Fuck off! Fuck off! I give you! Find the four orbs to satisfy me. Kurwa mać. Tu jest orb. Orb! Orb! To jest orb! Kurwa, to jest orb! Albo i nie. O, utknąłem. Okej, to nie są orby. Dobra, I go back. I go back. Okej, dobra, to nic nie było w takim razie. To wszystko to zmyłka. To wszystko, żeby Ruscy nie wiedzieli. Zrobiłem kółko, nieważne, nie patrzcie się na mnie, jestem debilem. Tutaj? E, tutaj? Tutaj też nie. Dobra, tutaj te... Oj, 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 uspokój, kurwa się. O, dobra, dobra, rozumiem. O, jest tam. Dobra, widzę go. Widzę go. Okej, to też gdzie jest... O, dzień dobry! O, to okej, ja pójdę dalej. Ja, spokojnie, nie. O, jestem z powrotem tutaj. O, tu jest uśmiech, dobra, dobra. Brawo, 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 brawo. No, Brian, witam Brian. Dobra, to tą grę mam w dupie. Absolutnie w dupie.